Puste.
Nie, no, słuchaj, jak...
No, mocniej, mocniej. Dobry wieczór. Mimo pewnych trudności jednak udało mi się dojechać, mimo że dystrybutor był pusty, ale wszystko, cała tajemnica kryje się w tej sprawie. Tutaj w tym samochodzie jest wlane nienormalne paliwo z dystrybutora, a paliwo specjalne, ponieważ rzecz dzisiaj będzie o nowych paliwach, ponieważ właśnie takie paliwo w tym samochodzie jest zastosowane, ale o tym będzie później.
No ale o tym za chwilę, bo rzeczywiście kwestia nowych paliw. Jakoś tak się dzieje, że przez te kilka ostatnich lat sytuacja stała się niesłychanie drastyczna. Wszystkie surowce, które potrzebne są do tego, żeby wytwarzać energię, raptem zaczęły być bardzo drogie. Raptem okazuje się, że powoli zaczyna ich brakować i że, no tak jak z ropą naftową, liczymy, iż jeszcze jakieś kilkadziesiąt lat, a potem słabo. I ten problem wystąpił najbardziej drastycznie właśnie w motoryzacji i dlatego wybraliśmy ją jako klucz przewodni w dzisiejszym programie. Ale kiedy zastanowić się nieco głębiej, wydaje się, że rozwiązanie problemu nie leży w znalezieniu paliwa nowego, innego niż te otrzymywane z ropy, a na przykład w rozwiązaniach tego typu jak to, które przed tobą właśnie w tej chwili pracuje. Słuchaj, jaka to byłaby wspaniała rzecz mieć silnik,
Do którego nic nie trzeba by nalewać.
do którego nic nie trzeba wlewać, który porusza się sam z siebie.
No, pewnie, że wspaniałe.
No odwieczne marzenie ludzi, perpetuum mobile.
Ludzie i maszyny. Ich rozwój już dziś powiązał się w jedno, ale pożyteczny, wymuszony przez człowieka ruch martwej materii nie następuje za darmo. A gdyby tak, weźmy koło. Sprytnie umieszczone szprychy i przesuwające się po nich ciężarki. Z jednej strony wyraźnie jest ich więcej, przeważają. Wystarczy więc zwolnić hamulec i potoczy się samo. Oto jedna z idei budowy maszyny wiecznego ruchu, perpetuum mobile. Przez stulecia rzesze wynalazców amatorów próbowały podobnymi sposobami przechytrzyć przyrodę, dodać do maszynowego ruchu tę jedną drobną cechę, by trwał sam z siebie. Próbowano przechytrzyć przyrodę zamiast starać się ją zrozumieć. A przecież wśród praw fizyki są takie, które zaczynają się od słowa nigdy. W ogromnym cyklu przemian, których jest ruch każdego mechanicznego urządzenia, nigdy nie powracamy do punktu wyjścia. Ruch to energia, której trzeba dostarczyć, a żelazno prawo przyrody stwierdza, że energetycznie zawsze uzyskuje się mniej niż wkłada. Każda z maszyn trwoni część tych sił, których dostarczamy, by ją uruchomić. A gdyby odzyskać to, co się straciło? Krople napędzają turbinkę, więc zbierzmy je. I przy pomocy knota skierujmy znów na górę. Bezskutecznie próbowano zbudować i takie perpetuum mobile. Bezskutecznie, bo przyroda nie daje się oszukać. Gdyby można postawić świat na głowie. Gdyby jak na odwrotnie puszczonym filmie zjawiska mogły równie gładko przebiegać wstecz. Rozproszona energia skupiać się tak jak te pąki kwiatów. Wtedy dopiero zadziałałyby maszyny wiecznego ruchu, ale takiego świata nie ma. A jednak pod laboratoryjnym słońcem lampy trwa nieprzerwany, bezszumny proces. W delikatnych przewodach porcje wody, jak tłoki wędrujące w cylindrach, wywołują ciągły, kołyszący, cykliczny ruch maszyny. Urządzenie o wdzięcznej nazwie fluidyna to uboczny produkt jednego z atomowych laboratoriów. Ale ten wieczny ruch wywołany jest wiecznym dopływem minimalnych dawek energii, ciepła wytwarzanego przez żarówkę.
Inny model. Tu jedynymi ruchomymi częściami są porcje wody, mini pompa, którą ożywia ledwo wyczuwalne ciepło. Zabawka? Coś więcej, prototyp jednego z możliwych silników przyszłości.
Prototypy silników przyszłości, a ten ptaszek też nam się ciągle kiwa. I rzeczywiście te rozwiązania nie są tylko takimi rozwiązaniami no, typu maszynka na wystawę, prawda, żeby coś się ruszało. To jest jeden z wielkich trendów poszukiwania nowego silnika, który do pracy potrzebuje minimalnej różnicy temperatur, bo no, słuchaj, to wszystko, co napędza dzisiaj nasze samochody, to są silniki cieplne. I właśnie dlatego no, benzyna tam spala się po to, żeby uzyskać ogromną temperaturę.
To jest jeden, Andrzej, z takich trendów, które delikatnie określiliby jako marzycielstwo, a niedelikatnie jako totalną utopię.
I
Od tysięcy lat ludzie chcą zrobić perpetuum mobile i go pewnie nigdy nie zrobią. Natomiast idea jest w ogóle taka, że należy, zanim się zacznie konstruować cokolwiek nowego, należy sprawdzić, czy to, co mamy, nie da się zrobić lepiej, uwzględniając rzeczywistość, jaka nas otacza.
nie, to już nie chodzi o perpetuum.
I ta rzeczywistość energetyczna, jaka nas otacza, jest powodem, dla którego myśmy nie przypadkiem wybrali motoryzację jako pewien przykład.
Nie lubisz ptaszka wyraźnie, nie.
Ten samochód, który tutaj stoi i ma taki dumny napis metanol na masce, to jest <clears throat> pojazd, na którym prowadzi badania Politechnika Warszawska wspólnie z fabryką samochodów osobowych. Nie znaczy to, że on całkowicie jeździ na metanol. Tego metanolu w benzynie jest 15% w tej chwili. Ale co tutaj jest najistotniejsze? Że nie silnik, nie konstrukcję dopasowano, stworzono nową, ale dopasowano paliwo do istniejącej konstrukcji silnika. Ten silnik, który tutaj jest w środku, jest identyczny z tym, jak każdy normalny silnik standardowy polskiego Fiata. Nawet nie zmieniono tutaj regulacji gaźnika. Wszystko jest tak samo. Tyle tylko, że do benzyny dolano 15% mniej więcej metanolu plus specjalne czynniki stabilizujące, żeby tak zwane stabilizatory, żeby w niskiej temperaturze ta mieszanka się nie rozwarstwiała. I cała tajemnica. I teraz od kilku lat te badania prowadzone dowiodły, że silnik zachowuje się w sposób, po przebiegu 100 tysięcy kilometrów zachowuje się w sposób porównywalny jak silnik, który pracuje na paliwie konwencjonalnym, na normalnej etylinie.
No tak, ten egzemplarz przejechał 50 tysięcy i jest mniej więcej właśnie...
50 tysięcy. W sumie te samochody przejechały 750 tysięcy na metanolu. Co więcej, prawdą jest, że te samochody zużywają nieco w tej chwili więcej paliwa niż normalne, że są nieco bardziej wrażliwe na temperaturę pracy silnika, że niektóre Uszczelki, niektóre elementy z tworzyw sztucznych są bardziej podatne na zużycie, ale to są trudności do przełamania. Natomiast jeśli sobie wyobrazimy, że można w ten sposób zaoszczędzić 15% konwencjonalnego paliwa, to mimo kosztów to się może stać za kilka lat elementem decydującym w ogóle w oszczędności ropy, której jest coraz mniej.
No tak, ale metanol też skądś trzeba brać.
No oczywiście, ale nie, jego można brać z węgla, a węgla mamy pod dostatkiem.
Węgla w pewnym momencie też może zabraknąć. No wydaje mi się, że jest to jednak rozwiązanie, powiedziałbym, na bardzo bliskie jutro.
To jest szalenie odległa perspektywa.
Bardzo bliskie. Natomiast to, co nastąpi dalej, no jeśli nie będziemy mieli nic w zanadrzu, to w pewnym momencie rzeczywiście będziemy musieli po prostu opuścić samochody.
No mam nadzieję, że ty nie masz w zanadrzu perpetuum mobile.
Nie, ale wydaje mi się, że poza próbami znalezienia nowego paliwa do istniejących już silników, dużo większą przyszłość mają próby zbudowania silników pracujących na innych zasadach. No na przykład to co tu jest zaproponowane, to jest zwykły silnik spalinowy.
Tak, oczywiście.
Spala się tylko co innego. A może załatwić sprawę bez spalania.
Na pozór sytuacja banalna, czajnik i wrząca w nim woda, a przecież właśnie tej podskakującej pokrywce zawdzięczamy rewolucję w transporcie. Przed 150 laty Stephenson wykorzystał energię pary wodnej do napędu swej rakiety. W tym czajniku nie ma wody, tak paruje ciekły azot. Gasi płomień, nie może więc być paliwem. Ma jednak inne zalety. Wrze w temperaturze 195 stopni Celsjusza, ale poniżej zera. Znacznie wcześniej, nim osiągnie temperaturę otoczenia. Parując, zwiększa swą objętość 600 razy i dostarcza ogromnej porcji energii. Wydaje się to nieprawdopodobne, ale właśnie ciekły azot napędza ten wehikuł. Zamknięty w ciśnieniowym zbiorniku rozpręża się pod kontrolą. Para powstaje w wymienniku ciepła na przedzie pojazdu. Stąd jest tylko jedna droga do prostego silnika tłokowego. Napęd tylnych kół poprzez przekładnię łańcuchową. Sprawność tego pojazdu jest jeszcze niewielka, ale mimo to dwukrotnie większa niż pojazdów elektrycznych.
No wy jeździcie dzisiaj za wszystkie czasy, jak widzę.
Tego jeszcze naprawdę nie było. Jeździłem już traktorem w tym programie, różnymi samochodami, ale autem elektrycznym jeszcze nie. A przyprowadziliśmy ten samochód dlatego, że te rozwiązania, które ty proponujesz, Andrzej, to jest niestety ciągle to samo. Utopia i bujanie w obłokach. Natomiast gdzież ty widziałeś, żeby jakkolwiek zastosować taki samochód na to? Przecież to było widać, że to jest zabawka po prostu. Natomiast jeśli już szukać rzeczywiście jakichś nowych zupełnie rodzajów napędu, to niewątpliwie jest nim samochód elektryczny, cokolwiek by nie mówić o wadach tego samochodu. A ten egzemplarz to jest samochód skonstruowany wspólnie przez Fabrykę Samochodów Osobowych na Żeraniu i Instytut Elektrotechniki dla potrzeb łączności, dlatego jest kierownica z prawej strony, żeby łatwiej było zabierać listy ze skrzynek. Tu jest taka specjalna przestrzeń bagażowa. Ale co jest istotne w tym samochodzie, to dwa elementy. Jeden to zestaw baterii, akumulatorów, wyglądający dość potężnie, no bo takie są jeszcze dzisiaj niestety akumulatory i ważący mniej więcej 670 kg. A pod maską zamiast silnika układ tyrystorowy sterowania, który jest o tyle sprytny, że pozwala na minimalizowanie zużycia energii przy rozruchu samochodu i odzyskiwanie pewnych porcji energii podczas hamowania.
To jest napędzane jednym silnikiem.
Oczywiście jednym silnikiem umieszczonym bezpośrednio na wale napędowym z pominięciem skrzyni biegów. Prowadzone badania na tym samochodzie wykazały, że on się może poruszać z szybkością mniej więcej maksymalną 75 km na godzinę, że jednorazowe ładowanie wystarcza na pokonanie właśnie gdzieś dystansu rzędu 80 km.
A, no właśnie.
Zależy od sposobu jazdy, no i w mieście oczywiście nieco mniej. No i to właściwie są podstawowe walory eksploatacyjne tego samochodu.
Tak, no zresztą konstruktorzy nawet to nazywają samochodem elektrycznym drugiej generacji, no właśnie ze względu na to eleganckie sterowanie, prawda, całością, ale słuchaj, no wspomniałeś o tym, co jest chyba zasadniczą wadą.
Tak.
No po pierwsze, ciężkie, no przecież przestrzeń ładunkowa jest niewielka w tym samochodzie. Po drugie, no przejeżdża na elegancko do pełna naładowanej baterii akumulatorów kilkadziesiąt kilometrów.
Zgoda. Dzisiaj, bo to jest wszystko namiar na dziś. To są pierwsze próby tego typu samochodu.
Tak, ale
A ja nie wspomniałem natomiast o bardzo istotnej zalecie tego samochodu, że on jest całkowicie bezpieczny dla środowiska. Tutaj nie ma spalin.
Tu znów nie byłbym taki pewien. No przecież energia, którą ładuje się akumulatory tam wewnątrz, też nie bierze się tak z powietrza. Tę energię trzeba wytworzyć i to albo w elektrowniach konwencjonalnych, które wiadomo, że potrafią zatruwać środowisko. No i poza tym, słuchaj, po to, żeby przejechać te kilkadziesiąt kilometrów, nawet kilkaset, mówię o przyszłości, trzeba ładować ileś tam godzin te właśnie...
Jakie proponujesz utopijne rozwiązanie w zamian?
Wydaje mi się, że sama energia elektryczna to jest doskonały środek do poruszania maszyn. Tyle, że trzeba ją uzyskiwać w elegancki sposób. I nie bałbym się utopii. No pewną utopią są rozwiązania, które pracują tutaj przy stoliku. Choćby to. Wiecznie poruszający się...
Widziałem to w Muzeum Techniki.
Tak jest, bo stamtąd właśnie dzięki uprzejmości dyrekcji mamy ten eksponat. Wiecznie poruszający się silnik elektryczny, ładowany z tego dziwnego urządzenia. Po prostu
Tak długo, jak go nie zasłonię ręką, tak?
stanie i za moment ruszy. Jest to elegancki przetwornik zamieniający promieniowanie świetlne z reflektorów studio, lepiej byłoby ze słonecznych, dużo, dużo większe napięcie można by uzyskać, ale bezpośrednio w energię elektryczną.
Z reflektorów tutaj w studiu oczywiście.
No inny, pracujący bez przerwy i tak szumiący, to znaczy nie sam przetwornik, ale palnik.
No działa, to prawda.
Może ja go wyłączę, bo już dość się nagrzało. Otóż tu w studio pracuje eksperymentalny, no taki powiedziałbym pokazowy układ ogniwa termoelektrycznego. Takiego ogniwa, takiego urządzenia, które zamienia energię cieplną, ciepło, bezpośrednio w energię elektryczną. Podstawą budowy tego urządzenia są półprzewodniki, podobnie jak owych ogniw słonecznych.
Ten jest rzeczywiście oryginalny i to nie tylko pod względem wzorniczym. Nie jest to bowiem zupełnie normalny samochód elektryczny. Oprócz baterii ma pod siedzieniami mały silniczek spalinowy, który doładowuje akumulatory podczas normalnej jazdy. Podróż wygodna, kierowanie pojazdem uproszczone. Tylko jeden pedał. Naciskamy, jedzie. Puszczamy, staje. Szybkość rozsądna, 65 km na godzinę, a zużycie paliwa wprost śmieszne, niecałe 2 litry na 100 km. Oto samochód na długie i tanie podróże.
Naszym gościem w studiu jest dziś dr Piotr Wolański z Instytutu Techniki Cieplnej Politechniki Warszawskiej.
Panie doktorze, pierwsza sprawa.
Zaczynasz.
Przepraszam cię, czy uważa pan, że lepiej jest dopasowywać paliwa do istniejących konstrukcji silników, czy tworzyć zupełnie nowe idee tych silników?
To wszystko zależy od celów, jakie sobie postawimy. Jeśli za cel postawimy sobie ekonomiczność, no to oczywiście będziemy musieli poszukiwać nowych paliw, które się dają dostosować łatwo do istniejących konstrukcji. No to jest przynajmniej jeden z przykładów obecnie tutaj oglądany samochód. Paliwa syntetyczne są w tej chwili już, ceny tych paliw porównywalne z paliwami otrzymywanymi z ropy naftowej. A paliwa syntetyczne możemy otrzymywać z węgla, którego mamy dużo i który wystarczy no przynajmniej na najbliższe tysiąclecie jeszcze.
Póki co 1-0 prowadzę.
No ale jeśli chodzi na przykład o ochronę środowiska, no to wtedy nie najważniejszym argumentem będzie cena paliwa, tylko produkt finalny. Czym mniej będziemy zanieczyszczać środowisko. I tutaj wydaje mi się, że przy zastosowaniu silników spalinowych paliwem przyszłości będzie wodór,
A więc coś, o czym w ogóle nie wspominaliśmy. Zresztą celowo.
który w tej chwili jest co prawda jeszcze droższy i jeszcze w tej chwili nie mamy dobrych silników tłokowych spalinowych spalających wodór, ale w niedługiej przyszłości takie paliwa będziemy mieli. No, trzeba tutaj powiedzieć, że w tej chwili wodór już jest powszechnie wykorzystywany w technice kosmicznej do napędu rakiet. Mówi się, że w najbliższej przyszłości, i takie plany konkretnie są, będzie wykorzystywany w transporcie lotniczym. No i oczywiście z tego transportu lotniczego, który znaczne korzyści będziemy mieli przy zastosowaniu paliwa wodorowego, przejdziemy do napędu w silnikach samochodowych.
Na stosunkowo niedaleką przyszłość tym paliwem będzie wodór, a jeśli tę perspektywę trochę przesuniemy w przód.
Elektryczność.
Czy wracając do wodoru jako źródła energii do napędu silników elektrycznych, to oczywiście wodór jako paliwo do baterii, do ogniw paliwowych jest jednym z najlepszych paliw i ogniwa paliwowe napędzane wodorem posiadają sprawność 60-70%.
Tak, jest to rodzaj takich baterii, prawda, wykorzystujących no gwałtowną przemianę chemiczną.
I tutaj uzyskujemy energię w bardzo sprawny sposób wytwarzaną, wodę, nie zanieczyszczamy środowiska, więc wydawałoby się, że mamy idealne źródło energii dla silnika elektrycznego. No ale oczywiście te ogniwa paliwowe mają również jeden mankament. Są bardzo ciężkie. Gdybyśmy chcieli taki samochód jak ten, który tutaj oglądaliśmy, napędzać, zasilać energię elektryczną z ogniw paliwowych, to no, musiałby on posiadać przyczepę o ciężarze mniej więcej porównywalnym z ciężarem samochodu, jeśli by te...
Tyle samo, co sam waży.
Tak. Czy zreasumować można w ten sposób, że gwałtownych rewolucji w sposobie napędu nie należy jednak w najbliższym czasie oczekiwać?
Wydaje mi się, że no, rewolucji gwałtownych nie będzie, ale będzie dążenie do zastosowania paliw syntetycznych i coraz szerszego wprowadzenia wodoru. No, kosmos może nam tutaj wprowadzić nowe źródła energii, które by nas uchroniły od tego, że nawet przy stosowaniu silników elektrycznych w samochodach nie mielibyśmy na Ziemi zanieczyszczeń, nawet poza miastami.
Ach, myśli pan o elektrowni orbitalnej.
Elektrownia w kosmosie, która po prostu tam miałyby bez przerwy dostępną energię słoneczną i z pomocą mikrofal przesyłałyby na Ziemię energię.
Tak jest. No, ale jest jeszcze jedna alternatywa. Nawet kiedy zawiodą te wszystkie źródła energetyczne, o których wspomnieliśmy, no ja mam zupełnie rewelacyjne rozwiązanie.
No zanim pokażesz to genialne rozwiązanie, to jeszcze panu doktorowi podziękuję za udział w programie, a państwa jak zwykle zaproszę za tydzień. Do widzenia.
Ma reflektory, dwa pedały, 5 biegów, 4 koła. Jest żółty i mieści się w nim swobodnie półtorej osoby. Według prowizorycznych obliczeń moc wynosi prawie jeden koń mechaniczny. Nie jest to może wiele, ale i jednostka napędowa nie jest przecież krzykiem nowoczesności. W każdym razie zużycie paliwa wynosi 0. System niezwykle sprawnych przekładni zapewnia jazdę bez najmniejszego wysiłku. Jedną albo dwiema nogami. Ciekawostka? Dziwoląg? A może właśnie pojazd przyszłości?